Hej, witam na moim kanale. Zapraszam Was na filmik, którego jeszcze takiego nie było, takiego rodzaju filmiku u mnie na kanale. Będzie to haul. Haul z firmy Natashacosmetics. Dostałam przesyłkę od firmy ze sklepu, który również jest sklepem stacjonarnym, ale jest przede wszystkim internetowy, także jest dostępny dla wszystkich mieszkających w Wielkiej Brytanii. Bardzo się cieszę, dlatego że to jest strona, która ma świetne polskie kosmetyki, również te z Professional, takie z serii tych Professional, także bardzo fajnie. I dodatkowo nikt nie zmuszał mnie do brania określonych rzeczy, wybrania sobie. Nie narzucono mi żadnego zdania na ich temat, po prostu miałam sobie wybrać to, co chcę, ewentualnie przetestować i opowiedzieć o tych kosmetykach w najbliższym czasie. Wybrałam parę rzeczy. Przede wszystkim chciałam spróbować jednej firmy, której nigdy nie testowałam, jeżeli chodzi o kosmetyki do pielęgnacji twarzy. I zapraszam Was do oglądania, jeśli Was interesuje ten filmik. I oczywiście zapraszam Was na stronkę Natasha Cosmetics. Ja oczywiście podam wszystkie linki Wam pod filmikiem. Słuchajcie, przede wszystkim kosmetyki kolorowe. Bardzo mi miło, że jest firma Paese na stronce, bo oprócz tego, że jest Paese, to tu jest cała lista dostępnych kosmetyków i szybko Wam właśnie przeczytam. Ziaja, dr Irena Eris, Farmona, Lirene, Elbiotica, Sylveco, For Long Lashes, Joanna, Bielenda, Bell Hypoallergenic i Tołpa i Paese i na pewno wiele innych. Wyjdzie to w praniu. Na stronkę na pewno jeszcze tam niejednokrotnie zajrzę. Słuchajcie, firma Paese i bardzo się cieszę, że mam trzy rzeczy do, właściwie cztery do takich moich testów tutaj <laughs> wewnętrznych. Podkład, którego byłam bardzo ciekawa i dlatego właśnie go wybrałam, ponieważ mam bardzo przesuszoną ostatnio skórę. Idealny kolor dla mnie, taka jestem sama zszokowana, że tak sobie wybrałam kolor. Jest to kolagenowy podkład nawilżający. Wybrałam go dlatego, że mam mega problemy z przesuszeniem się skóry mojej twarzy w strefie T. Aktualnie po stosowaniu tretinoiny naprawdę bardzo mi się tam przesusza skóra. Podkład stosuję drugi dzień i powiem Wam, że nie zauważyłam ani jednego takiego kawałka odlatującej skóry. Po prostu ta skóra jest widocznie mega nawilżona. Dodatkowo wybrałam sobie paletkę cieni i to jest seria chyba, czy to jest, nie wiem, nie jestem na czasie, jestem naprawdę daleko, daleko za górami, za lasami, jeżeli chodzi o polskie kosmetyki. Dreamily Paese i to jest taka śliczna paleta z takimi przecudnymi kolorami, które oczywiście mam na oczach. Mówię przecudnymi, dlatego że ja bardzo lubię takie nudziaczki, takie spokojne kolory. Bardzo lubię oczywiście wszelkiego rodzaju brzoskwinki, także oczywiście paletka dzisiaj wylądowała i na oczach i bardzo jestem zadowolona. W ogóle jakość tych kosmetyków jest mega. Nie to, że po prostu ja sobie wybrałam, podarowano mi, ja dlatego będę się nad nimi rozpływała, ale naprawdę to są mega dobrej jakości kosmetyki. Ja nie wiedziałam, że firma Paese ma tak świetne rzeczy w swojej ofercie.
Ostatnio kosmetyków Paese używałam wieki temu, na pewno z 7-8 lat temu. Następnie taki bronzer. Na YouTubie było ostatnio głośno o tym bronzerze na pewno, o innych kosmetykach nie. Nie spotkałam się z innymi kosmetykami, także widzicie sobie, tutaj jest to duo takie brązujące i to jest odcień light. Ja w ogóle oczywiście przygotuję jakiś kosmetyczny filmik, jak sobie tam te kosmetyki nakładam, bo ja lubię takie rzeczy robić. I oczywiście dwie pomadki w takich małych próbuniach. Są takie w formie takiego jak gdyby cienia. Pomadki z olejem arganowym i tu jest aż 70% składników naturalnych w tych pomadkach. No, jedną z nich naprawdę jestem, z jednej z nich na pewno jest zadowolona jestem i na pewno sobie ją kupię. Odcień numer 73. Cudowna jest ta satynowa pomadka, naprawdę nie przesusza ust. Naprawdę bardzo dobrej jakości, jestem naprawdę w mega wielkim szoku, jak dobre kosmetyki są z polskich firm. Następnie firma Farmona, tak jak Wam mówiłam, zaskoczona zostałam mile, że to są kosmetyki profesjonalne. Oczywiście nie jestem profesjonalistką i nie mam tutaj u siebie w domu gabinetu odnowy biologicznej, ale mam swoje gadżety domowe, do których zużyję te ampułki. Mowa o ampułkach, tu jest 10 ampułek po 5 ml w każdym z tych opakowań. I to jest firma Farmonaprofessional, Hydra Quest, Nasycone Pragnienie oraz Dermo Lifting Neurolift. Także zobaczymy, jak się sprawdzą. To są kapsułki, czy tam ampułki do stosowania na przykład do wtłaczania za pomocą ultradźwięków lub mezoterapii bezigłowej. No już ja je tam wykorzystam na pewno. Jestem ich mega ciekawa, tym bardziej, że teraz mi się wydaje, że mi mega takie rzeczy są potrzebne. Ja wcześniej korzystałam z takich ampułek z firmy Bielenda Professional. No i oczywiście z mojej ulubionej Ava Laboratorium, tylko nie wiem, czy to jest seria profesjonalna do jakichś gabinetów, czy ja po prostu używam takich zwykłych ampułek, które są dostępne w drogeriach. Pokupuję po prostu je online. Słuchajcie, następnie firma Farmona i jestem mega ciekawa tego produktu. To jest Eye Contour dermowygładzający, trójaktywny krem pod oczy. Jest tutaj go aż 30 ml, krem na dzień i na noc. Jestem go mega ciekawa, dlatego że aktualnie krem, który używam, powoduje u mnie takie dziwne krostki pod oczami i natychmiast musiałam go odstawić, jak zobaczyłam właśnie, że to jest na pewno spowodowane tym kremem. Skóra okolicy oczu, intensywnie dermowygładzający, trójaktywny krem pod oczy, redukuje zmarszczki mimiczne, skutecznie opóźnia pojawienie się oznak starzenia. No oczywiście mi już pojawiły się oznaki starzenia, ale mam nadzieję, że ten krem mi mega nawilży skórę. Używałam go dopiero dwa razy i jestem zadowolona, ale przecież to tylko dwukrotne zastosowanie, bo natychmiast tamten porzuciłam, żeby się rzucić na to.
Następnie firma Eveline. Sama sobie wybrałam kilka rzeczy. Z mojej ślimakowej ulubionej serii wybrałam sobie oczywiście moją ślimakową ulubioną maseczkę nawilżającą. Gold Leaf Expert, oczywiście jakaś jeszcze jedna maseczka. Dwie maseczki w płacie. Jedna to jest też 24 złoto, coś tam. I druga ślimakowa, także jestem ich mega ciekawa. Oczywiście na pewno dam Wam znać, jak się one sprawują u mnie. Oraz taki Eveline Prestige, również właśnie ślimakowo-kawiorowe jakieś serum. Oczywiście jeszcze nie stosowałam, na razie nie wiem, czy będę jeszcze stosowała w tej chwili akurat, bo w tej chwili akurat to mam inne kosmetyki, które zużywam. Następnie, słuchajcie, Bielenda Professional. Ja sobie wybrałam maskę algową, które te maski pojawiały się u mnie wielokrotnie, oczywiście w filmikach, kiedy nagrywałam dawno temu filmiki. I to jest maska z koloidalnym złotem i ta najbardziej mi pasowała. Nawet nie wiem, czy ja tę konkretną wybrałam sobie teraz, czy ta po prostu została mi konkretnie wybrana, bo nie pamiętam o jakiej tam wspominałam, którą bym chciała wypróbować. Także bardzo się cieszę, lubię. Aktualnie nie wiem, kiedy ostatnio używałam maski z algami, bo jakoś nie przestałam szukać na tych stronach polskich, bo to się zawsze tak, teraz się tak wydaje, ale po tym Brexicie to stało się tak, że wiele tych sklepów ma nieuaktualizowane te strony, na których po na przykład spędzeniu, nie wiem, godziny, czy tam jakichś tam kilku dni, tylko że po prostu sobie coś tam zapisywałam. Potem się okazywało po tym, jak się, nie wiem, tam dostawałam do koszyka, że niestety przesyłka jest albo wstrzymana, albo na towar trzeba czekać i to nie na moje nerwy, także bardzo się cieszę, że tutaj będzie strona, z której będę mogła sobie kupować bezpośrednio te rzeczy, które są na stronie dostępne i tyle. Dobra, następnie bardzo się cieszę, że tam się też właśnie z tej serii Bielenda Professional znalazł ten żel do wtłaczania, do ultradźwięków, także do mojego NuFace będę miała, no i tam jeszcze wielu, wielu innych. Kiedyś mam nadzieję zrobię jakiś podsumowujący filmik, co ja tam wyczyniam na tej mojej skórze, także bardzo fajnie się cieszę. I dostałam kilka próbek kosmetyków, które na pewno będę chciała przetestować. I fajnie, że się tutaj, oj, że się tutaj znalazły. Ulotki o Paese i tu jest o bardzo młoda dziewczyna na zdjęciu, ale myślę, że to jest taki chwyt marketingowy, bo tu jest serum z witaminą C 10%. Jestem mega ciekawa takiego kosmetyku z polskiej firmy, bo przecież stosuję teraz serum, stosuję obecnie, firma jest angielska. <laughs> I serum z kwasem hialuronowym, również z firmy Paese krem DD, co mnie w ogóle zdumiało, bo nie słyszałam nigdy o takiej nazwie, i Long Cover Fluid, także tego też jestem mega ciekawa, na pewno wypróbuję. Następnie firma Farmona, mam Jakaś seria Hands Repair i to jest na pewno jakaś profesjonalna, tak, profesjonalna seria do odnowy dłoni. Rozjaśniająco przeciwstarzeniowa maska parafinowa do dłoni. Zobaczę, jak to stosować. Na pewno skorzystam. Mam również w serii Bielenda Professional dwie próbki kremu z kwasami redukujące zaczerwienie, także nawet trzy, także będę stosowała. Z firmy Farmony również mam olej konopny, jakiś krem ultra nawilżający, także mega mi się przyda, bo naprawdę potrzebuję czegoś nawilżającego teraz. I krem do wypróbowania z Bielendy Supreme Lab i to jest krem z bakutiolem. Zobaczymy, co to za jeden. I tak patrzę, że wszystko Wam na pewno, czy wszystko Wam na pewno pokazałam? Tak, wszystko pokazałam. Także ja Wam zostawię oczywiście linki wszystkie do stronki, do tych produktów, które zostały mi przysłane. Jestem ich mega ciekawa. W najbliższym czasie oczywiście zrobimy jakieś podsumowanie, zobaczymy, czy warto sobie zaprzątać głowę nimi. Jestem mega ciekawa tych kapsułek, ampułek, także na pewno Wam dam znać jak najszybciej o nich, bo oczywiście to nie jest jakieś działanie jednej kapsułki i będę wiedziała już, z czym się, co się je, ale na pewno dadzą mi jakieś rezultaty, o których Wam powiem. No oczywiście z tymi kosmetykami kolorowymi to zrobię jakiś filmik, bo sama jestem ciekawa, a dużo rzeczy mam, takich nowości jakichś tam, które chciałam Wam pokazać, więc sama sobie tak powiedziałam, że zrobię taki filmik, a może nawet nikt nie chce go oglądać, ale na pewno go zrobię. I to by było wszystko. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Cieszę się, że zmieściłam się w niecałych 12 minutach. To jest mega dla mnie osiągnięcie, bo zawsze gadam i gadam i jestem rozgadana na tych filmikach. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Do następnych zaglądań do mnie. Do zobaczenia wkrótce. Pa!